Cześć, siemanko, z tej strony EmOrX, a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars na kanale. Eee, a dzisiaj... A dzisiaj sobie otworzymy Megaboxa. A dzisiaj pokażę wam moich znajomych. Eee, miał być z tego odcinek. No i co? Wreszcie po poprzednim filmie u was przerwa dwa dni. Otwieramy Megaboxa, nareszcie. Przed sekundą nagrywam. Przed sekundą nagrywałem poprzedni film i przed sekundą yy, odblokowałem tego Megaboxa. I uwaga, oby się opłacało tyle grać. Nie opłacało się tyle grać, już mamy nauczkę na przyszłość, żeby nie cisnąć w Brawla, póki yy, jak nie trzeba, nie? Więc, więc tak, dziewięćdziesiąt punktów do Mortisa. Nie wiem, kto te, kto te megaboxy robi. No i dobra, yy, pokażę wam od dołu. No, od dołu, dobra. Antek. Yy, I będę wam każdego profil pokazywał. Antek, możecie sobie pomyśleć, że jest jakiś noob. Ale to nie jest noob, tylko jest jego gorsze konto, z którego zrezygnował po chwili jego stworzenia, nie? Yy, grał na nim jeden dzień. Teoretycznie ostatnio się pojawił sto jedenaście dni temu. Dalej. Yy, to jest brat mojej koleżanki. No i też nie, nie gra za często w Brawla. Fajny, co to jest? Yy, dobra, a to jestem ja. Tak. To jestem ja. Yy, I to jest moje trzecie konto. Tak, to jest moje trzecie konto, które już straciłem, bo nie da się go odzyskać. Najnowsza postać Brock. No niestety, no. Jeszcze w F C Piłki poprzednim klubie, a swoją drogą wbijajcie... No, trzy osoby, które nie grają. To też jest mój kumpel, ale też go mam znajomych, więc później go wam pokażę. E, dobra, skończyliśmy na Super Brawl, a teraz pokażę wam klub, żebyście do niego dołączyli. E, Amorksy. Na razie jest nas szóstka. Myślę, że będzie nas więcej. Czarka serdecznie zapraszam. A Czarek zaraz będzie. Czarek zaraz będzie, ale to jest drugie konto też mojego innego kolegi i też na nim nie gra. <laughs> Znaczy, czasem gra, ale bardzo rzadko. Widzicie, najlepsza postać to jest Pan P. No i Edgar. <laughs> Edgar to jest najnowsza jego postać, więc no. sześćdziesiąt dwa dni temu, yy, więc tak. Yy, super. No ja trzysta, yy, trzysta siedem dni temu straciłem to konto. Dobra. Yy, Rex Plomenia to też jest moja koleżanka. Yy, taki profil. I w klanie Rekt. Yy, mało gra, więc tak. Dobra, później Czarko. <laughs> Wyczekiwany Czarko. Yy, Czarko, zapraszam do klubu. Już mówiłem. No i co? Konto wygląda... Gale, najlepszy Gale. Nie dziwię się, bo na prawie czterech tysiącach to nie ma się lepszych postaci. Dobra, Barley na siódmej i po randze. Pociśnij chłopie trochę. Więc no. Brock i Jessie też nie najlepiej.
No ale nie jest źle, nie jest źle z chłopem. Dobrze. Yy... Lord Sebastian, o to jest skomplikowane. To jest skomplikowane. On jest kolegą mojego kuzyna. O, tak to można powiedzieć. I my, my się też nawet lubimy. Yy, dlatego go dodałem do znajomych. Czekajcie, coś... O Jezus, Brawl Stars mi się skraszował. Dobra, mniejsza. Yy, lecimy do Lorda. I on jest dwudziesty pierwszy w moich znajomych. No i co, no trochę sam ty sobie gra, nie? Leona chyba ma, nie? Tak, ma Leona na piętnastej randze i nie wiem, czemu dalej go nie wbija. Yy, dobrze, godzinę temu niecałą grał. Mania to jest moja koleżanka z klasy. Yy, I to jest siostra tego brata, który yy, miał to konto Antyk, nie? Na samym dole. U mnie w znajomych, więc tak. No i najlepsza to jest osiemnasta ranga na Piperce i na Pam. W klubie jest Ninja, to jest jej klub, ale nasz... No właśnie, właśnie, taki to jest kozacki klub. Więc dobrze, że jej brat Antek na lepszym koncie dołączył do mojego klubu. Dobrze, dalej jest LOL, to jest kolega, no też jest mój kolega, no. Tutaj klan matka. Yy, Tomek, o Boże, takie same niki. Dobra, nie wiem, dziwne. A, i opis Piotr. Okej, fajnie, spoko, spoko. To jest jego gorsze konto. No, przepraszam. Yy, Frank, osiemnasta ranga, no i Sandy siedemnasta. Sandy siedemnasta. Roulette. Roulette to jest... Yy, Robi Pirat, właśnie, Robi Pirat. Robi Pirat to jest... Robi to jest w ogóle mój kolega z klasy. I też nagrywa na YouTube'a. Yy, I co? No, to, to, to. Yy, no rozwinął się ten klub, no, no to co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? Jest dziesięć członków, mniej więcej niż u nas, no ale... Yy, a, i Robert też nagrywa na YouTube'a. Yy, Robi Pirat właśnie. Nazywa się. Więc możecie do niego dołączyć. On ma trzydzieści pięć subów. O, yy, jak to nagrywam? Chyba tyle ma. Yy, czyli to był Roulette, teraz siedemnaste miejsce. Jagoda Niebieska to jest moja kuzynka. I bardzo dawno nie grała, bo sto sześćdziesiąt dziewięć dni temu. No i co? I to, to jest moje gorsze konto. Tak, to jest moje gorsze konto. Mm.
I no, no sami widzicie, no jest kozacko. I chyba nie będę tego ukrywał dalej i robił z tego oddzielnego odcinka. I po prostu powiem wam, że trafiłem postać o rzadkości legendy, ale nie jest legendą. I teraz już pewnie większość się domyśliła i to jest pułkownik Ruffs. Tak, niedawno trafiłem, nie mówiłem wam. O kurde, dobra, nie zrobię tego odcinka. Bez sensu, tylko bym gadał. <clears throat> Dobra, na początku y, zaczęła się y, tak, że trafiłem ósemkę z Megaboxa. Dwa Star Powery, jeden gadżet. Później była siódemka i wypadła mi Pam i gadżet do Barleya. A później była szóstka i tam wypadł mi pułkownik Ruffs. I po prostu miałem takie szczęście, bo to były trzy megaboxy pod rząd tego samego dnia ja otwierałem. Żadnych innych skrzynek w przerwie. I jest oczywiście, jestem w klanie EmOrX. Więc tak, no. To tak, to jest moja koleżanka z klasy też. Yy, I najwyższa ranga to jest osiemnasta i straciłem internet. A to chyba na chwilę, więc zaraz odzyskamy. Yy, I będę wam dalej mówił moich znajomych. Yy, o Jezu, jeszcze raz wchodzić, jeszcze raz, nie patrzcie. Dobra, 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 dobra. No to ją już widzieliście, teraz Pilif. On jest w klubie. Yy, to jest jeden z moich najlepszych kolegów, więc no, najwyższa dwudziesta pierwsza Colt. Proszę bardzo. Spoko ziomek. Ojejciu, wziąłem mnie na ziewanie, przepraszam. E, Olo, i zbliżamy się już do top dziesięć. To jest kolega mojego kuzyna. Znowu. <laughs> Innym razem. jeden kropka jeden. Boże, jakie niki! O nie, ten klub jest zły. Nie wbijajcie do niego. Bobby, Olo, Elo, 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 Elo. To jest kolejny Elo. Adam, Adam Killer. <laughs> Boże, co to jest? Koło przecinek dwa kropka zero. Elo. Lena, Robert. Nykyta Szelita. <laughs> Nykyta Szelita. <laughs> Dobra. Okej, dziwne, nie spodziewałem się tego. Aha, bo on grał ostatnio dwieście osiemnaście dni temu. Spoko. Spoko, luz. Abra i Bobo. To jest Jasiek W. To jest Jasiek W. Nie, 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 nie będę na razie gadał na jego temat. Kolejny odcinek będzie mniej więcej o nim. O! O, <laughs> ale śmiesznie. Bo jakby... Dobra, nie będę, nie będę gadał. E, no, tego gościa sobie pominiemy. Chyba że jeszcze chcecie zobaczyć jego postacie.
Kolejny odcinek będzie o Jaszku W. Yy, dobra, jedenasty typ. I to jest też mój kolega, kolega, bardzo dawny. F C Piłki. Nie grał dawno, <laughs> więc został w F C Piłki. Patrzcie, w ogóle, żeby każdy dołączył z tamtego klanu, do tego zmieniłem nawet opis, opis klubu. I tam w wiadomościach, w poczcie klubowej yy, i w wiadomościach klubu napisałem, że zmieniamy klub. Więc tak to wygląda. Yy, bo chciałem, no, no tak, no po prostu. No i dobra, top dziesięć. Madziusia to jest siostra kolegi mojego yy, z klasy. Tak to wygląda. No, no, no dobrze, no dużo ma postaci na dwudziestej randze, nie? dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć. pięć, dziewięć. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Boże. Jezu, do przedszkola. No, słabe te rangi. Siódma, siódma, szósta, piąta, piąta. Masakra. Pobijaj trochę. Yy, Nul Rexil, drugi kuzyn. Dość. I dość. I dość. Dość. No. Słaby nick, prawda? Nie chciałbym się tak nazywać. Przewiniemy. Mm. I on też bardzo dawno grał. Ja nie wiem, muszę chyba wywalać tych ludzi. Bo ja y, mam tylko moich znajomych w realu, tutaj znajomych w Brawl Stars i nie zapraszam ani nie przyjmuję od nieznajomych. Więc tak, no Nul Rexil sto czterdzieści dwa dni temu i Barley. Właśnie, to jest Barley, który był właśnie w tym klanie co Jasiek W. Dlatego się tak zdziwiłem, nie? Ale nie wiem. Po co oni mają te kluby, bo przecież i tak. No, no wątpię, żeby się rozwinęli. Mogliby dołączyć na przykład do mojego, czy chociażby kogoś innego, no. Ale taki klub, co ma dwie osoby teraz, to, to, to trochę średnio jest. Aha, dobra, najniższa ranga Kiełek, a później Lu, siódma, ósma. Więc słabo. Drza sobie dobij chłopie na y, piętnastą rangę. Fajnie by było. No i co? No, tak to się prezentuje. Dobra. Yy, kolejny jest Bartek. Tak, Bartek, siódmy. Siódme miejsce. Bartek też jest kumpel z klasy. Tylko kto to założył? Beznadziejny klub. Kto jest dowódcą? Aha, <laughs> okej. Gość, co ma pięćset sześćdziesiąt dwa pucharki, zakłada klub. Super. Super.
Dobra, postacie. O Jezu, za dużo gadam. Musimy się pośpieszyć, bo nie, nie, ten, nie zdążymy. Eee, dobrze, najmniejsza ranga Edgar, ale on bardzo mało gra teraz w Brawla. Woli Amonga. Tydzień temu aktywny. Antek Dog. Antek Dog. To jest właśnie Antek z początku filmu. To jest ten Antek. Tak, to jest ten Antek. To jest ten Antek. I patrz. On właśnie dołączył do mojego klubu, ale był w klubie jego siostry, czyli Mani, nie? Eee, ale dobrze, że się zdecydował do mnie dołączyć, bo rozwijamy się i więcej osób może dołączyć. Więc jest super. Postacie. Yy, dwudziesta druga ranga Bull, dwudziesta druga ranga Carl. No i Spike'a ma, zazdroszczę. Zazdroszczę, ja was przepraszam, że tak ziewam. Dobra, on Myszekso. To jest kuzyn. Yy, tak, to jest mój kuzyn, ale chyba gra nie chce, żebym pokazał jego profil. O, dobra. Yy, Okej, też jest yy, w moim klubie. Pocisnął Frank, dwudziesta pierwsza. Edgar dziesiąta moc, chciałbym zaznaczyć. Od razu jak dostał Edgara, to mówi: Emil, cisnę w niego punkty. I cisnął w niego punkty. No i patrzcie, ile on ma postaci na dziesiątej, na dziesiątych mocach. jeden Edgar, dwa Rosa, trzy Shelly, cztery Colt, pięć Bull, sześć Barley, siedem Jessie, osiem Nita, dziewięć Elmo, dziesięć Carl, jedenaście eight bit. jedenaście postaci ma na dwudziestej, znaczy na, o Boże, na dziesiątej randze. Dziesiątej mocy! O, nie mogę się wysłowić. Więc tak, nieźle. Zaraz sprawdzimy, ile mam. Ile ja mam z ciekawości. Dobrze. Kolejny jest Robert. Już wam pokazywałem chyba trochę ten profil. No i to jest Robi, Robi Pirat. Ale ten gość to jest przeciwieństwo yy, Omyszekso. Yy, więc Piperka jedna, yy, pierwsza moc. Nani pierwsza moc, Rico pierwsza moc, yy, Jackie pierwsza yy, moc, Tara pierwsza moc, Mortis pierwsza moc, Pam pierwsza moc. Kolega, popracuj nad tym. Kolega, popracuj nad tym, serio. Bo to jest, no... No i dobra, top trzy, uwaga. Topol. <laughs> Jest śmieszne, że ten gość tutaj się pojawił, bo... O, youtuberzy lol. Nawzajem Topol. Yy...
I co? To jest... Nie. Brat cioteczny mojego kolegi Antka. No, to czytanie jest pokręcone. Jest sto trzy, top trzy moich znajomych. I nie wiem zupełnie, kto jest drugi. Serio. Może teraz dziwnie brzmię, bo mam katar. Yy, dobra. Lub pierwsza moc, yy, yy, pierwsza moc też. Pierwsza ranga. Colette druga, druga. Yy. Crow, Leon. Niby są, nie? Więc, więc zawsze dobrze. No ale nie wiem. Nie wiem, co on tutaj robi. I uwaga, drugie, sam nie wiem. Sam nie wiem, kto to jest. Najpierw liczba dni, cztery, czterdzieści, piąty, Pele, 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 Pele. No, ale on tak dawno nie grał? Ty, dziwne. Bo on bardzo często ze mną gra. To ja nie wiem. Dziwne. Frank, dwudziesta czwarta ranga, widzicie. No i zgadnijcie, kto jest pierwszy. <gasps> EmOrX. Ty, no nie gadaj. EmOrX. Naprawdę? To jest jego profil. To jest jego profil. O kurczaczki. Nieźle. Nieźle chłop pocisnął, nie? Sprawdźmy jego postacie. Dobra. E, Pierwsza, dziesiąta moc, druga, trzecia El Primo, czwarta Shelly, piąta e, szósta Leon, siódma Nita, ósma eight bit, dziewiąta Nani, dziesiąta Barley. Jeszcze jedna. Jest jedenasta Brock. No, ja nie mogę, mam na równi z, yy, z tym. Będę mówił pewnie na tego Polish Nubex, yy, bo tak się kiedyś nazywał, a teraz się nazywa yy, Myszekso. Więc, więc tak, pewnie się będę mylił, ale dziękuję wam za oglądanie siedemnaście minut masakra, ja nie wiem, kto to ogląda. Miłego dnia yy, lub wieczoru, widzimy się za dwa dni w kolejnym filmie. Nara!